Na naszej porównywarce Comperia.pl kontynuujemy temat funduszy inwestycyjnych. Jak wybierać najlepsze fundusze inwestycyjne, na co zwracać uwagę, wybierając fundusz inwestycyjny, oraz przedstawiamy rodzaje funduszy inwestycyjnych. Dzisiaj skupiamy się na ogólnym obrazie funduszy inwestycyjnych, czyli na tym, jakie możemy wyróżnić typy funduszy inwestycyjnych. Można je podzielić na podstawie dwóch kryteriów: dostępności danego funduszu oraz polityki inwestycyjnej, jaką realizuje fundusz. Fundusz inwestycyjny jest generalnie elementem czy podmiotem zbiorowego inwestowania, w którym kupujemy udziały i powierzamy funduszowi i towarzystwu, które zarządza funduszem, inwestowanie tych pieniędzy w różne spółki. Zarządzający funduszem na nasze zlecenie wybiera jak najlepsze papiery wartościowe po to, żeby wartość jednostek, które kupiliśmy, rosła w przyszłości. Ale nie do każdego funduszu możemy od tak sobie przystąpić. Najbardziej popularne są fundusze otwarte, które są najbardziej płynne, do których których jednostki możemy kupić i wypłacić właściwie codziennie. No, najmniej dostępne są fundusze zamknięte, które są tworzone na określony z góry czas, które sprzedają tak zwane certyfikaty inwestycyjne i które można nabyć od funduszu tylko w określonym czasie. Później te certyfikaty można kupić, sprzedać na giełdzie, no i sprzedać do funduszu jedynie w momencie wykupu przez fundusz tych certyfikatów, na przykład za 5 lat od momentu wystartowania funduszy. Ze względu na politykę inwestycyjną możecie spotkać się z funduszami akcji, czyli z funduszami inwestującymi w różnego rodzaju akcje małych i średnich spółek, dużych spółek, spółek polskich, spółek zagranicznych itd. Fundusze obligacji, fundusze mieszane, czyli fundusze, które inwestują w miks obligacji i akcji. I tutaj możemy rozróżnić dwa rodzaje takich funduszy hybrydowych, tak zwanych, stabilnego wzrostu, które są bezpieczne, których udział akcji nie przekracza zwykle 20%, oraz fundusze zrównoważone, gdzie już ten udział akcji może być nawet 50-60%, a reszta może stanowić inwestycje w obligacje. Można też spotkać się z funduszami inwestycji alternatywnych czy z funduszami hedgingowymi, które inwestują już w bardziej, można powiedzieć, ryzykowne, wyrafinowane produkty inwestycyjne, kontrakty terminowe, surowce, waluty. No i tutaj wiąże się z inwestycją w taki fundusz większe ryzyko i zwykle większe progi wejścia, czyli nie będziemy mogli tam zwykle zainwestować 500 czy 1000 zł, tylko większe kwoty, no bo są to inwestycje przeznaczone czy produkty inwestycyjne przeznaczone dla klientów, którzy posiadają, czy inwestorów, którzy posiadają większe zasoby pieniędzy i mogą przeznaczyć część z tych zasobów właśnie na bardziej ryzykowne fundusze. Po inne porady dotyczące funduszy inwestycyjnych czy produktów bankowych zapraszam na naszą porównywarkę Comperia.pl. Dziękuję.